Dzieciństwo i młodość Chopina zwykło się wiązać z Żelazową Wolą i z jej mazowieckim pejzażem. Zapomina się wszakże o tym, że Chopin już jako sześciomiesięczne niemowlę wraz z rodzicami oczywiście przeniósł się do Warszawy i tam spędził czas aż do 21 roku życia. To jest do ostatniej chwili, w której przebywał w Polsce. Nie waham się powiedzieć, że w Polsce, pomimo tego, że oczywiście wiemy to wszyscy, kraj nasz był pod zaborami. Ale ponieważ pomimo, że ojcem Chopina był Francuz, Chopin zawsze mówił o swojej polskości i mówił, że był Polakiem. Dlatego słowo Polska, ojczyzna często będzie padać dzisiaj i nie powinno to nikogo dziwić, bo przecież my tutaj obecni wiemy, że Chopin jest na wskroś polski i może właśnie dzięki temu, mówię może, ktoś mi powie zbyt ostrożnie, ale może właśnie dzięki temu jest muzykiem światowym. Zwykło się mawiać, że pośrednikiem między Chopinem a szerokim światem jest Warszawa. Natomiast pomiędzy nim a Warszawą jest jego dom rodzinny, bo też rzeczywiście dom rodzinny Chopina to była cudowna kolebka. Cudowna, wszyscy się tam kochali. Ojciec, matka, dwie siostry Chopina. To cudowne. To cudowne, kiedy atmosfera w rodzinie, w której rodzi się geniusz, bo takim niewątpliwie Chopin był, jest dobra. Wiele dobrych i wspaniałych chwil tam spędził. Szczególnie dwie osoby były w jego dzieciństwie ważne. Były jego aniołami opiekuńczymi. Najpierw jego matka pochodziła z Kujaw. Być może od niej słyszał pierwsze kujawiaki, te na wskroś polskie melodie. Pięknie wiemy z niewielu przekazów, ale wiemy, że pięknie śpiewała, wspaniale grała na fortepianie. Była osobą bardzo religijną. I druga osoba to starsza siostra Fryderyka, Ludwika, która jako jego starsza siostra była jego powiernicą. Ona, jak się wydaje,